Siemaneczko, mordziki, no i werciki, z tej strony Rojadek, a to kolejny odcinek z gry Far Cry sześć, także wczytujemy grę, zobaczymy, ile do zapisu zostało nam jeszcze. osiemdziesiąt siedem i siedem procent do fabuły, także dosyć ciekawie. Ciekawe, gdzie, gdzie mi zapiszę gra. Jeszcze mam jedną misję do zrobienia. Także jeszcze dwa odcinki albo trzy i będziemy kończyć grę. osiemdziesiąt... osiemdziesiąt siedem procent, dobra, tu mi zapisało, dobrze, dobrze. Już jest spoko. To tutaj jeszcze była misja. Misja ta główna. Jeszcze jedno, oba, zdjęcie jakieś wysłali. Okej, co mam tu zrobić? O, kry-, kryjówka jakaś jest. Kryjówka. Tu możemy się tepnąć szybko. No, musi się wszystko naładować. Cyk. Kryjówka. Hasło, jakie hasło? Ja już nie pamiętam hasło. Czemu nie możesz się tepnąć? Obecnie dostępny jest. Dobra. Od, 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 od. O, tutaj pójdziemy sobie i zobaczymy, czy pan działa. Ty. Tutaj, tutaj jest. A czy możemy tepnąć teraz? Dobra, to nie możemy, ale możemy zrobić sobie te misje na bronie. Dobra, cyk. Jest prosta droga mnie czeka. Cyk, cyk, cyk. Idziemy tutaj. Teraz możemy? Ja bym chętnie tu zrobił tę misję. Szybka podróż, cyk, myk. Jedziemy. Jedziemy tą szybką podróż. Z hasłem może nie wiem jakiego, ale zobaczymy sobie. Zobaczymy, lukniemy sobie te hasło. Zostało nam dosłownie kurczę kilka odcinków jeszcze tego F K. O, jestem w miejscu niby. Może fajnie byłem to oznaczone na mapie te hasło. Cyk, cyk, cyk. Gdzieś tam będzie. No, tutaj wejdziemy. Jakieś zdjęcie wysłali. Tu przejdziemy. Fajnie danie, żeby... O, samochód nawet jest. Chyba, wejdziemy. Nie możesz jechać, łapo. Oznaczyłem sobie tą mapie, że użyj hasło do, żeby, żeby tam wejść. Do kryjówki.
Nie wiem czemu, ale tu gra mi wskazuje, żebym tu jechał. Dobra, to pojedziemy sobie. Może przyciszmy grę w grze. Przyciszmy grę w słuchawkach. Gdzieś tam. Ale to jakoś ma mało tych. Mieli się większa liczba tych rebeliantów. Dobra, chyba jestem na miejscu. Dobra, jeszcze pojedziemy sobie. Aha, bo rondo musi okrążyć, dobra. Czyli rondo musi jednak okrążyć. Ty, a czemu ty pokazujesz tam, żebym jechał? Tam chyba mogę Lenusza pójść. No, chyba ta. Hasło do krywki. Lukniemy sobie tą misję. Tam dalej. Cyk, myk. Komórka. Ta miejscowa. Kole kościoła.
This is the place.
Kole kościoła. Gdzieś tutaj bodajże. Dobra, cyk. I kacenka.
Heard you got a spot on the night shift.
O, a czy pokazuje. Cyk, myk. Dobra, i mamy tam pójść gdzieś. Tylko gdzie? Jest ta kryjówka, tak? A. Jest tych misji wynieść, odstaw wynieść. Odstaw zanieść.
Hola.
Ola, ola. I kacenka, dobra.
Place explosives here, here, and here. Speech starts, charges detonate. We create a ring of fire around that hotel hotter than the devil's asshole.
Which means?
Castillo's forces can get out and reinforcements can get in. So Danny right in the middle.
And then what?
Danny kills El Presidente. It's beautiful. Hey, Danny. Danny! Look at that sexy Supremo!
You want me to kill Anton Castillo today?
Anton is giving his annual Independence Day speech at the Hotel Paraíso, live. Juan has intel on the exact location of his security detail.
One in a million opportunity. We're gonna cut the head off the snake and make boots from his
Nie wiem czemu tak przyciszone teraz działa.
You're good with this.
Kill a dictator who has raped our land and turned our people into slaves?
Thinking about it. What about you?
Never killed a president before.
It's an assassination, Danny! It's guerrilla meth! Christ, I need a shower. You need this.
Okej.
You're gonna be a fucking guerrilla legend! I call you!
Ostatnia misja nam została.
He's right. Kill Castillo and Libertad will rise in the chaos. And after that, who knows?
O, no bo chyba, chyba to ostatnie jest całkowicie.
Put that come mierda down.
Viva Libertad!
No nie, dzia działa, działa, działa normalnie ten dźwięk. Grze działa. Podłóż ładunki wybuchowe. Okej, okay, ładunki wybuchowe jednak podłożyć mamy. Tutaj jakoś przejdziemy sobie. Wyjdziemy sobie do tej kryjówki. Chętnie możemy wyszedć gdzieś. Tutaj. Cyk, myk. Idziemy. Idziemy. Na spokojnie. Tutaj chyba pierwszy ładunek będzie.
Okay, okay. How do I trigger it?
Dobra. Chowam broń. Schowałem broń, nie mam broni.
Let me. I can't keep up with your metaphors.
Dobra, chyba jednak nie. Chyba nie chcą współpracować. Cyk. Cyk. Może i nie. Cyk. Cyk. Tutaj gdzie mam podłożyć. Gdzie mi gra wskazuje? Tutaj? Tu, a może w tym budce. Tu, może... A nie. O, dobra. Jednak, jednak w tym budce mam podłożyć. Dobrze, dobrze. Sobie przejdziemy spokojnie. Musimy iść na... Czekaj. My wskazujemy tam. Może tam pójdziemy. Przejdziemy przez to? Chyba przejdziemy. Wyjdziemy. Jest, jest przejście. Kolejny ładunek. Chyba mi, ta misja ostatnia czeka nas. nas.
Nie mam broni, nie mam broni. Nie strzelajcie. A jednak strzelacie. Ja jestem po prostu spokojnym obywatelem. Cyk. Tam. Mamy tutaj? Cyk. Jak się to mam dostać? No bo jak strzelacie do mnie, naprawdę? Jakoś się tam mamy dostać? Jakoś się mamy dostać teraz? A może drzwiami? To jest dobra myśl. Drzwiami możemy się dostać. Także interakcja. Dobra myśl. Drzwiami dobra myśl, żeby się dostać. Nie, będziemy atakować. Supremo! Cyk, jeszcze bazuka. Bazuka, dobra, idziemy to by, do interakcji zrobić. Po, ugaś się. Dobra, nie trafi mnie, ulecz się. Czy będziemy musieli robić od nowa tą misję? Bo spłonąłem. Nie ugasiłem się, dosłownie, dosłownie nie ugasiłem się. Nie chcę robić od nowa. Dobra, możemy robić, to, to będzie aktualny ten. Także robimy od nowa, robimy od nowa. Schowajmy, że broń schowamy, mamy schowaną, dobrze, spoko. Robimy od nowa tą misję, dobrze, dobrze. Schowaj broń może. Broń. Tak, jestem incognito, jestem incognito, nie mam broni. Ciekawe, czy będą mnie atakować. Ty, ty. Atakujesz mnie? O, dobra, nie atakuj. Może nie atakujesz mnie, to jest spoko. Cyk, cyk, cyk. Tutaj gdzie była interakcja. Strzelacie, wiem, że strzelacie. Już interakcja. Cyk, cyk, cyk. Idziemy stąd. No idziemy, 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 idziemy. Cyk, nice, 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 nice. Po prostu stąd pójdziemy. Mamy jeszcze pójdziemy. Czołga, czołga może likwidujemy, albo... Czyli strzelają do mnie. Weźmiemy sobie bazukę. Mamy odporność Supremo. Czołga może, może sobie weźmiemy.
Czołg jest ciężki do, do, do wybicia. Siemaneczko. Cyk. Cyk. No I see you, ja się widzę. Cyk. Teraz zaraz sobie zrobimy. Hajs pozbierany. Pompa pozbierał. Interakcja. Jedna z trzech. Jedna, dwa z trzech. Czołg tu powinien być. Składaj się. Przydałoby się likwidować tego. Spokojnie. Elimina-, eliminacja, cyk. Cicha eliminacja? Nie wiem, czy cicha. Ale tego też by się przydało zlikwidować. Eliminacja. Też poczuć się ten, czy... Jeszcze ktoś tam mnie widzi. Gdzie ty jesteś zaraz? Dobra, pod, podłożymy sobie to. Podłóż ładunki. Weźmy sobie moje czołga. To jest, dobra. Zdjęcia. A, jest, jest. A ci dach? Dobra, jest tam dach. Dobra, idziemy. Siemaneczko, cyk. O, no. Bazuki zostały, to jest nieźle. Cyk. Cyk, no może nie. Idziemy sobie na ten dach. Tutaj mam być wejść. Wejść na dach. To jak tam mamy wejść? Jak tam mamy wejść? Tu jakaś wąska uliczka. Musimy się wrócić. Tam gdzieś. Tutaj, tutaj raczej nie wejdziemy. Tam gdzieś. Tutaj, nie wiem, bo tutaj chyba jest droga zablokowana. Zablokowana raczej. Na dach jeszcze musimy wejść. No dobrze, dobrze. Wejdziemy tam. Chyba dookoła musimy przez... Przez, naprawdę? To była gdzieś wspinaczka. Patrzy się, patrzy. O, schody, schody. Jednak są schody. Schody to, to, to jest dobra opcja. Wyjdziemy po schodach. Cyk. Tutaj sobie przyjdziemy. Cyk. No dobrze. Schody, kolejne schody. Może tutaj. O, tutaj jednak. Cyk, cyk.
Tu jest zablokowane. Nie, tu nie jest zablokowane. Cyk. Jednak może być zablokowane. A nie, jest to, jest to, będę skoczyć. No, skoczył. I tu, tu mamy wejść na dach. Bodajże. Misja ukończona.
Fuck it. I'm going in.
No, cyk. Co się stało? Musimy... Mamy wspinać się na dach? Mamy wspinać się na dach, czy co? Bezpiecz... Lobby hotel. Dobra, to zabezpieczymy te lobby. Tutaj wejdziemy jakoś, wyjdziemy. Tu wyjdziemy. O, no wejdziemy, dobra. To będzie naparzanka, naparzanka, naparzanka. Jak fajka była. Fajka była naparzanka, to naparzankę robimy. A może i nie, może i będzie. Już, już prawie końcówka tego fajka jest.
It was a day
No i naparzanka. Siemaneczko, cyk. I będzie cyk.
and demanded freedom from its Spanish oppressors.
Cyk.
It was a
Cyk. No, a to jeszcze bardziej...
A revolution proclaimed to we are not your servants.
Naparzasz? Jak ty naparzasz?
We are not your toys. We are Yara.
Bo chyba mamy się wszystkich zlikwidować w tym hotelu.
Gave us our freedom.
Może, mo, może być tak, że wyżej wejdziemy.
Something else.
Cyk, myk.
Something we are afraid to admit. It gave us addiction.
Tak patrzę, czy nikogo nie ma. E, siema, ale ty tak blisko jesteś.
Became an excuse.
Cyk.
Some Yarans to act on their impulses, to indulge their
Gopo daje radę. Siemaneczko.
to embrace chaos. Mi papa called them fake Yarans.
Jeszcze wyżej? Może być tak, że jeszcze wyżej.
I am old enough to remember a Yara before nineteen sixty-seven.
Ty, a fajnie, żebyś... Dobra, fajnie, że was dwóch. Może dam radę was dwóch zastrzelić. Może i nie.
I was a child in love with the Yara mi papa had built.
Cyk.
There was no blockade. There were no hands around our throat.
Cyk.
The Yankees were to our island, drink, dance with our women.
Jeszcze ktoś tam jest? Jeszcze tam ktoś jest. Bodajże chyba.
Mi papa welcomed the world with open arms. We were not only rich, we had
Tam na dole. Dobra. Dobra. Cyk, myk.
fake Yarans were waiting.
Tu przejdźmy sobie.
So I was forced to watch mi papa's paradise burn.
Tu spokojnie. Na dół. Jeszcze jedna osobka, albo dwie nawet.
Papa murdered by the terrorista revolution.
Fajne masz, dobra, guapo, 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 guapo. Nie, dobra, guapo nie. Jeszcze ktoś tam strzela idzie.
This revolution cost us our wealth, our pride, our
Dobijemy go.
and left us with ghosts. I am haunted by the lessons mi papa taught me as a child. The dreams he had for me, my family, my country.
O, mogę tu wejść wyżej.
Before he was murdered, he used to tell me of a dream he had.
Cyk.
A Yara that was the envy of the world, a paradise that would be passed down.
Ile was tutaj jest? Tam jeszcze są... Gdzie, gdzie wy się tak spełniujecie?
Now, I have the same dreams for my own son, Diego.
Cyk.
I finally understand what he meant. You elected me to rebuild paradise. And now you, my true Yaras, are delivering on that vision. The draft Paradise is a great success.
Cyk.
We are producing a cancer treatment the world is desperate for.
Ostatni, ostatni. Nie, jednak nie ostatni.
The demand for Viviro.
Dobra, misja wykonana.
We have already begun to construct a capital city that embraces our past but looks to the future.
Co będzie dalej? Co będzie dalej?
We have found a path to paradise. And yet once again, another so-called revolution, another group of terroristas, another pack of fake Yarans.
Potrzebuję klucza do windy. Gdzie ja to znajdę klucza?
Libertad is nothing but a cancer from within who want to burn everything we've built to the ground.
Może... Dobrze, pomysłem było przeszukać te, te materiały. Potrzebuję gdzieś klucza jeszcze.
But now, the stakes are much higher.
Czyli bierz lek, lek, oczywiście leki.
For the fake Yarans are not just a threat to me or you.
Powinno być albo powinna gra mi pokazać gdzieś klucz.
They are a threat to Yara's very survival.
Powinna mi gra pokazać gdzieś, może tutaj?
When you elected me, you elected the truth.
Pełny, jestem pełny.
And the truth is simple.
Cyk.
There are no second chances. Yara must produce Viviro, and only Viviro. More Viviro than ever before.
Tutaj gdzieś jest?
And if we allow these terroristas to distract us, there is only one destination.
Na szczycie? Klucz do windy!
Failure, collapse, poverty, and our own destruction.
Uzupełnię amunicję.
So it is that Yara is in this state of emergency. But I promise you this. While these fake Yarans may spread chaos, confusion, and noise, I will be right here with you to defend Yara, to defend paradise.
Czy musi to teraz przemowa być? Potrzebuję klucza. A gdzie ja to znajdę klucza? Mapa, mapa. Czy to gdzieś mi pokazuje na mapie klucz?
Pokazuje mi jednak.
No matter the cost.
O, no dobra, pokazuje mi chyba.
And to those fake Yarans who love to call me tyrant, despot, dictator, I declare this promise to all.
Weź klucz. Może lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Weź ten klucz. Tyk. No, otwiera się. O, kasenka znowu się odpala. Także została nam jeszcze chyba jedna misja. To, to dobra. Jeszcze dwa misje zostały nam, albo dwie, albo trzy.
I'm inside.
Cyk, myk.
There's nobody here. Clara, I think the speech was a recording.
You were the one who got me on that boat. You should be dead.
I was the lucky one.
What's your name?
Danny, and you?
You know who I am. You are here to kill my father.
Last I checked, you were trying to get the fuck away from your papa.
I shouldn't have done that.
Why?
Because you were the lucky one.
He's a monster, Diego.
He was raised that way.
And you won't be!
Okej.
You're not going to kill me!
Depends if you fire that thing again.
If I run, he finds me. If he finds me, Yarans get hurt. Don't you get it? He'll never let me leave.
How old are you again?
Do you have family?
No. You're looking for one chamaco.
You should leave Yara. He won't stop till all of you are gone.
Mierda. Put your head down.
This way.
Stairs.
Czyżby to była ostatnia misja? Czyżby to była ostatnia misja na tym?
My papa is sick. That's why he's not here.
Znaczy to jest misja chyba, co nie robiłem. Myślałem, że to jest misja do, do końca gry. Ale... Walcz, uciekaj.
Definitely heard something that time.
Cyk! Eliminacja, eliminacja może... Może... Dali... Strzelaj. Polikwidujmy sobie ich. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Cyk, cyk, cyk. Wyjście. Jest tu jakiś samochód. Tu mamy... Musimy to odpalić. Interakcja.
Ty, może będziemy walczyć. Cyk. Cyk. I przeładunek. Ucieknij. No bo to uciekamy. Ten opancerzony to się przydaje. Gdziekolwiek, gdziekolwiek. Może gdziekolwiek. Gdzie ty jesteśmy? Gdziekolwiek uciekamy. No mam myśl, żeby ucieknąć, to... To sobie tu uciekniemy. By, dobra. Gdziekolwiek uciekniemy. Cyk, cyk. No i misja wykonana. Uciekliśmy. Się, się zrobi?
Hey, Clara. I made it out in one piece. It was a setup. Nobody in there but Anton's bodyguards.
Dobra, cyk. Czy to jest, czy to już ostatnia misja? Mapa, dziennik zadań. Nie, jednak mamy jakieś misje jeszcze. Dobra, to jest ta misja na ratunek. Mapa. Gdzie tu mi wskazuje ten... Na, gdzie tu mi wskazuje ta mapa? Gdzie, gdzie to, gdzie to mam pójść? Pojechać? Pojechać, pójść? Cokolwiek zrobić? Tam się widocznie zmienia. Nie, bo, czekaj, bo ja zobaczę. No to już zrobiłem.
Hey, you ever hear anything about Castillo being sick? Uh, I overheard some
To jest ciężko słychać. To, to, im, dłu-, im dłużej gram, tym nic nie słyszę. Im dłużej, tym gorzej słychać. No i operacja ukończona. Cyk, myk i po sprawie. Operacja ukończona, jest git. trzysta expa. Także uciekliśmy. Jakieś tam, jakieś nagrody otrzymaliśmy. Co jest gorzej, to jest...
It's Danny, Juan. Danny! You called me!
Nice, może wyjdziemy z tego auta.
No, dobra, coś się tam robi. Się jednak zrobiło. Operacja, jakaś znowu operacja. Może przejdźmy sobie. Gość słyszę ten drzwi, ten głos gry. Jeszcze kilka misji zostało nam do zrobienia. Trzy, dobra, e, chy, dobra, jeszcze to zrobimy, zrobimy sobie w następnym odcinku. Dobra, może się tutaj tepniemy gdzieś. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Przydałoby się tepnąć, ale to chyba w następnym odcinku. My, myślę, że odcinek się udał. Ja tym akcentem się z wami pożegnam. Żegnam was Rojadek, trzymajcie się. No i cześć do następnego odcinka. Pa!